Zanim Bóg osądził świat przez wodę, Noe odegrał wielką rolę w ratowaniu całej swojej rodziny i zwierząt, budując arkę. Był człowiekiem wiary. Ile czasu, wysiłku i pracy poświęcił na przygotowanie tej jednej arki? Uczeni przypuszczają, że jej zbudowanie mogło zająć około 40 do 120 lat. Co więcej, zgromadzenie na arce wszelkiego rodzaju żywych stworzeń, takich jak konie, krowy, tygrysy, ilwy, musiało być bardzo trudnym zadaniem. Mógł dokonać takiego wyczynu, ponieważ miał wiarę i przekonanie. Z tego powodu list do hebrajczyków, rozdział 11, werset szósty, podkreśla, że bez wiary nie można podobać się Bogu.